Proszę Państwa, jestem bardzo wzruszona. Cieszę się, że nas wszystkich zebrał tutaj Reymont. I chciałam bardzo podziękować. O, będę płakać. No chwała temu teatrowi, że 40 lat minęło od nagrania Chłopów i jednak wy, drodzy Państwo, wzięliście, jest ten spektakl tak wspaniały i jeżeli gramy raz na 10 lat Hamleta, bo jest nowa epoka, nowe Hamlety się urodziły, no to, kochani, naprawdę nadrobiliście bardzo dużo, bo 40 lat czekać na to, co jest naszą kulturą, naszą tradycją i kulturą. I chciałam jeszcze przypomnieć, proszę Państwa, że pan Bismarck, który nas bardzo kochał, kazał swoim oficerom przeczytać dokładnie Chłopów, bo powiedział, że wrogów, obyczaje, kulturę trzeba znać. I każdy oficer pruski czytał dokładnie i 50 wydań wydali. No więc my zbierzmy się i pokażmy światu, jaką mamy kulturę, jakie mamy charaktery, a namiętne jesteśmy szelmy. A?